Nagle już przestajemy być zwykłym miejscem, jesteśmy miejscem sztuki, bo mamy dzieło sztuki. I to jest jakby największa zasadnicza zmiana, że oprócz walorów oczywistych, estetycznych, to jeszcze jest to wartość artystyczna. Ten neon jest największym neonem zachodniopomorskim, co też daje nam do myślenia, jaki tu jest rozmach tego dzieła. To jest początek drogi. Mamy już zaplanowanych poprzez Akademię Sztuki kolejnych artystów, którzy będą tą przestrzeń wypełniać swoimi pracami.
Patrząc w tą stronę, każdy sobie wymarzy i każdy sobie pomyśli coś zupełnie innego.
Ja myślę, że tak. Ja bym tutaj nie próbował narzucać żadnej interpretacji. Każdy niech sobie zinterpretuje, jak chce. W tym napisie jest oczywiście ukryte słowo Szczecin. To jest też praca taka site specific, robiona do ogrodów Śródmieście, które mieszczą się w centrum Szczecina i ten Szczecin w tym kontekście mojej też działalności w Szczecinie i w regionie jest istotny. Tu przez jakiś okres tą pracę zobaczy bardzo duża ilość osób, która nie zobaczy żadnej mojej wystawy, nawet jeżeli ona będzie w Muzeum Narodowym czy w Trafostacji Sztuki w Szczecinie, czy w innych miejscach, w których miałem wystawy. Ja też nie ukrywam, że ten neon ma być takim odczarowaniem sztuki w przestrzeni publicznej. Ten neon się wpisuje jakby też w filozofię tego miejsca, dlatego udało nam się dogadać z Przemkiem Kazanieckim co do tej realizacji.
Jak się pani podoba neon, który został dzisiaj zaprezentowany?
Uważam, że wygląda naprawdę dobrze i że w zasadzie niejako dopełnił to miejsce. Jest to fajne połączenie tej surowej ściany z, z tym zielonym bluszczem. Kolory, które zostały wybrane tutaj przez naszego artystę, też fajnie współgrają, także jak najbardziej podoba mi się.
A hasło?
Szczęście czyni rzeczy inne. Jest to takie hasło dające trochę do myślenia, przypominające nam o tym, co jest gdzieś tam w życiu ważne.
Oddaje tą przestrzeń, pasuje do niej. To, co najbardziej mi się w nim podoba, to kolory, które są w jakiś sposób reprezentacyjne dla naszego miasta, o czym zresztą nasz artysta zdążył już wspomnieć.
Czy ogrody Śródmieście mają dobre moce?
Mają dobre moce zdecydowanie. Jesteśmy tu pierwszy raz, ale ten klub jest pod skrzydłem naszego serdecznego kolegi Przemka z Tragarzy, którego serdecznie pozdrawiamy. Jakby nie mamy wątpliwości. Fantastyczne miejsce, fantastyczna atmosfera. Zaraz wjeżdżamy, robimy tu ogień.
Tak, potwierdzam to. Jakby stuprocentowo po twarzach ludzi, którzy siedzą i czekają, widać, że to będzie płomień.
Mój lekarz mówi mi, uważaj się, bo pójdziesz, i zapisuje mi jakiś super suplement. Mówię, że w pracy leją mi za darmo wódkę, a wszyscy mówią mi, że taką pracę trzeba brać. Niech żyje nam impreza fest, a myślałem, że tylko...